<laughs> Szczerze mówiąc, niczego. Ja, ja specjalnie usiadłem na pani zaproszenie, bo chciałem powiedzieć taką rzecz, y, która pewnie teatromanów irytuje. Ja bardzo lubiłem oglądać spektakle online.
Ludzi, ludzi, żywych ludzi. Tak nam się zdarzyło, że z nikim się nie umawialiśmy, a już wymieniliśmy przed teatrem dwa wspaniałe i czułe uściski z przyjaciółmi spotkanymi przypadkiem.
Dokładnie. <laughs>
To jest mega.
Ale też takiej interakcji z aktorem, no, która się wytwarza tego, tej bliskości, tego braku rozproszenia, który jest przy oglądaniu w domu, na online.
No, widziałem Moją walkę na przykład. Uważam, że to jeden z najwspanialszych spektakli, jaki widziałem w ostatnich latach. To jest to, że mogę obejrzeć jednego wieczoru dwa spektakle albo... No, bardzo to sobie cenię.
Wracać wciąż do domu?
Tak. I Cząstki kobiety.
To na początku pandemii, no to chyba był jeszcze poprzedni sezon, a, a teraz w ogóle to dzisiaj bycie w teatrze jest naszym pierwszym postpandemicznym byciem w teatrze w realu.
Tak. Mhm.